Hello, hello, siemanko mordeczki, witam was w kolejnym Szama Vlogu. A właściwie Szama Vlogmasie, bo jak widzicie tutaj w Żarciku w Wąchocku jest świątecznie. Jeszcze mamy dzień, jeszcze jest jasno. A ja dokładnie jeszcze nie wiem, co będę zamawiał. Widać, że dziewczyny się krzątają tam na kuchni, ale mamy też sezonową ofertę. Wiem, że żar woła, nie dam rady, no bo wiecie, no ser jest. Można by bez sera z tymi sosami, ale to zobaczymy. Ale dostałem polecajkę od Darii, że tutaj są genialne naleśniki. Daria to oczywiście żona hakera Maćka, mojego ziomeczka, także wiecie.
A pan zdjęcia robi tutaj w Wąchocku?
Teraz akurat nagrywam vloga.
A.
Tak.
Pan jaką firmę ma?
Nie mam firmy, ale kanał Szama TV.
Jak?
Szama TV.
Szama TV, ale to jest Starachowicach? Nie.
W Starachowicach głównie. No i mordeczki, ja zamówiłem sobie wytrawne naleśniki z salami zamiast szynki, do tego pieczareczki, pomidorki, cebula czerwona, zamiast sosu czosnkowego, który jest bazowo, i to mam sos miodowo-musztardowy i zamiast mozzarelli, która jest tam bazowo, oczywiście, no to mam pieczarki właśnie. Także takie sezonowe naleśniki zimowe na wytrawnie. Takich jeszcze nie jadłem, więc trzeba spróbować. Pierdol. I proszę bardzo, jest mój naleśnik. Zajrzyjmy do środka. Oj, to będzie przepyszotka. Przepychotka to będzie. Zaraz się za to zabieram. Pierdut. Okej.
No za ile będziesz, synu, tutaj? Bo ja czekam, mama czeka.
O, no właśnie, bo tutaj akurat pani też akurat mało jest akurat. Właściwie z klientów to tylko ja i właśnie pani, z którą przed chwilą rozmawiałem. Możliwe, że się nagrało, a tutaj o, jeszcze wielkie dzięki.
Smacznego życzę. Hej.
No, jest i Zuzia, która zresztą była już kiedyś na vlogasku.
Ale macie, panie, reklamę.
Tak, a ja ci tylko nie wyjściowa właśnie.
Dzisiaj taka nie pod nagrania jestem.
O, to pani sobie też ze mną zdjęcie dzisiaj zrobi, bo ja jestem też osobą publiczną w Starachowicach.
Dobrze.
No.
Akurat dzisiaj tak źle wyglądam w pracy.
Ale to nic. Tam niech sobie pani usta podmaluje, to będzie dobrze.
Dobrze. Dobrze.
Nie mam czekać, bo też mam pociąg przecież później i nie będę później wracać.
Wow.
No.
Genialne, czegoś takiego się nie spodziewałem. Z salami jest na pewno jest jeszcze lepsze niż z szynką. Oj, ale już czuję <clears throat> lekki, niestety, czuję już lekki skurcz w przełyku.
No za ile będziesz tutaj w Żarciku? No bo ja muszę iść, bo ja mam 16:10, ale...
Okej, mordeczki, trochę przepiłem.
Nie.
Już jest w miarę okej. Tak pysznych naleśników chyba nigdy nie jadłem.
A te całe.
Sam tak nie robiłem. Powinienem w końcu kiedyś zrobić. Oczywiście w formie szamy Tomodena. To jest jasne. Genialne.
Kotek.
Od Białonia zaadoptowałam.
O.
A bardzo pasuje tutaj sos miodowo-musztardowy.
Zobaczcie tutaj, bo to jest słaby zasięg ogólnie.
Po prostu genialne.
Zapraszam pani do wróżby.
Tak. Pani, z którą gadałem, to wróżka.
No, właśnie tego się nagrania.
Może coś będzie do Tomoden vloga.
Tylko tak się zastanawiam się, gdzie to zdjęcie mogę zrobić.
Nie obiecuję. Może coś będzie.
Światło było. No.
Pierdut. A mordeczki, jeszcze tutaj mam ciacho takie trochę twardsze, korzenne, bardzo ładnie z kawiarni. Pachnie. Tutaj jest lubię słodkie. Wow. Genialne. Jest twarde tylko tak z zewnątrz, ale wewnątrz jak najbardziej mięciutkie. Tak wiem, że mieszam wytrawne ze słodkim, no ale akurat też dostałem ciasteczko, to warto właśnie takie zjeść.
Dobra, idź się usiądź.
No i mordeczki. Troszeczkę tutaj zdekompletowałem.
Jak to zrobić teraz? Cholera jasna.
Tak pysznego nie jadłem jeszcze nigdy. Naleśnika wytrawnego. Wow.
A tutaj to chyba boczek jest. Bardzo możliwe, zaraz się dowiem. Mordeczki, mam potwierdzenie, to jest boczek. Taki przygrillowany. Może nie chrupiąco, tylko tak bardziej. Nie jest to chips z boczku, ale taki przygrillowany pięknie, no po prostu naleśnik pełny smaków umami. Genialne.
Co?
Wow.
No, chyba nie.
Dycha. 10 na 10. Sorry, że tak z pełną gębą. Geniusz. Mordeczki, czas na podsumowanie. Wasze zdrowie w gardło moje. Herbatka równie pyszna jak ten naleśnik był. Tak. Zjadłem wszyściutko. Opłaca się jeszcze i to jeszcze jak. Szczerze mówiąc, herbatka też 10 na 10. To był najlepszy naleśnik, jakiego jadłem, taki oczywiście wytrawny. Z serem wiadomo, byłby bardziej klejący. No wiadomo, jak to z serem. Ale wiecie co? Ale tak po prostu, prosto z mostu powiem wam, że nawet bez tego sera to jest po prostu przepyszota. Jeszcze do salami. Kurde, przepyszny, najlepszy naleśnik wytrawny, jakiego jadłem w życiu. Także mordeczki, to by było na tyle. Trzymajcie się. Wielkie pozdro. Elo. Wielki.